Jeszcze do dzisiejszego poranka malowałam tak, albo tak, mm, albo tak, na kocysiu. Ale wreszcie postanowiłam kupić sobie biurko.
Kompletnie mi do mojego salonu nie będzie pasować, ale przynajmniej będzie mi wygodniej.
No ale niestety nigdzie indziej w mieszkaniu mi się nie zmieści, więc właśnie w salonie musi stać. Kiedy kupuję meble na dowóz, to zawsze się zastanawiam, czy przypadkiem czegoś nie będzie brakować albo coś nie będzie zepsute, bo wiecie, jakbym miała na nowo po odkryciu takich rzeczy to pakować i odsyłać i czekać na kolejną przesyłkę, to chyba nie byłabym z tego powodu zbyt zadowolona. No nie lubię niestety.
Niestety mój scenariusz się ziścił. Tutaj mamy odpękniętą i odklejoną okleinę, ale to póki co sobie przykleję klejem, podkleję sobie, a w przyszłości nie wiem, może coś z tym zrobię, ale ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, nie wygląda tak źle. Myślałam, że dużo gorzej się będzie wpasowywać w przestrzeń. Uuu, Cirunia. Ale nawet powiem Wam, że jestem z niego zadowolona. No i rzecz, która mi się tutaj bardzo podoba i którą właśnie chciałam, to jest, słuchajcie, to. No, zrzuciłam okulary. Trudno. Można sobie pod kątem malować i jest to zdecydowanie wygodniejsze niż malowanie na płasko w niektórych oczywiście przypadkach. Słuchajcie, i nawet długie linijki mi się do szuflad mieszczą. Także jest, jest spoko, jest fajnie. Dzisiaj już nic nie namaluję, bo mi się ręce po wysiłku trzęsą, ale jest to zdecydowanie fajne i wygodne biurko. Mój kręgosłup mi za to podziękuje. A ja Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pa!